Rekolekcje Oddanie33 z ojcem Wenantym Katarzyńcem. Dzień 21. Gdybyście wiedzieli, jak bardzo Maryja was kocha. Bolesne serce Maryi. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty, przyjdź. Oświeć mrok umysłu. Porusz moje serce. Pokaż drogę do Jezusa. Pomóż pełnić wolę Ojca. Duchu Święty, przyjdź. Maryjo, któraś najpełniej przyjęła Słowo Boże, prowadź mnie. Duchu Święty, przyjdź. Wprowadzenie. Nic nie objawia miłości bardziej niż cierpienie przyjęte z miłości dla osoby, którą się kocha. Rozważając mękę Jezusa, poznajemy najgłębiej Jego miłość ku nam. Rozważając współcierpienie i ból Maryi, możemy najgłębiej poznać Jej miłość do nas. Największym objawieniem miłości Maryi jest cena, jaką zapłaciła za to, aby nas przyjąć za swoje dzieci. Męka i śmierć jedynego Syna. Maryja oddała życie swego Syna, aby ocalić twoje życie. Oddała Jezusa, aby Jezus mógł dać jej ciebie. Czy rozumiesz teraz wielkość ofiary Maryi? Rozumiesz teraz jej miłość do ciebie? Ona nie mogła oddać za ciebie więcej niż Jezusa, ponieważ On był dla niej wszystkim. Oddała swoje wszystko, aby ocalić twoje nic. Jak odpowiedzieć na miłość Maryi? Pierwszą odpowiedzią na miłość jest ufność. Bezgraniczna miłość domaga się bezgranicznej ufności. To tak jakby powiedzieć Maryi: kochasz mnie całkowicie, więc ufam ci całkowicie. Z życia i nauczania ojca Wenantego. Jedno dążenie i pragnienie, mówił ojciec Wenanty na uroczystość wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, ciągnie się jak złota nić przez całe życie Matki Najświętszej, a mianowicie w każdej i najdrobniejszej rzeczy wypełniać wolę Bożą, we wszystkim kierować się upodobaniem Pana Boga. Boski Syn Maryi powiedział o sobie: moim pokarmem jest, abym pełnił wolę tego, który mnie posłał, i zawsze czynię to, co Jemu się podoba. Te słowa były także regułą życia Najświętszej Maryi Panny. Po kilku latach życia zakonnego ojciec Wenanty pisze: cierpienie dziecka bardziej dotyka serce matki, niż gdyby sama je ponosiła. Maryja doznała takiego bólu, że gdyby moc Boża jej nie utrzymała, byłaby niewątpliwie padła bez życia. Chciała Matka Najświętsza zbliżyć się do Jezusa, ale kaci ją odpychali. Wtedy niosła krzyż swój i postępowała za Jezusem, aby razem z Nim ponieść boleści ukrzyżowania.
Wezwanie dnia. Zamknij oczy i wpatruj się w duchu w Maryję, która płacze. Zobacz Maryję, która jak w La Salette siedzi z głową zatopioną w rękach i wylewa łzy. Zobacz dziś łzy Maryi i zachowaj je w sercu oraz w pamięci. Jeśli tak uczynisz, łzy twojej matki staną się dla ciebie wielką duchową siłą, tak jak stało się to w przypadku dzieci z Fatimy. Świadectwo z rekolekcji Oddanie 33. Czas łez i kruszenia pancerza na sercu. Moim osobistym krzyżem jest ciężar siedmiokrotnego poronienia. Ogromny ból utraty kolejnych dzieci sprawił, że najzwyczajniej w świecie pogniewałam się na Matkę Bożą. Nie potrafiłam uwierzyć, że pokładając w niej całą swoją dziecięcą ufność, ona najzwyczajniej w świecie zawiodła i pozwoliła, bym tyle razy cierpiała. Jako dziecko zostałam ofiarowana Matce Bożej przez moją babcię. Czułam się więc przez Maryję zdradzona, porzucona, zapomniana. Ten nienazwany po imieniu gniew był ze mną przez 3 lata. Po prostu przestałam do Maryi mówić. Kilka miesięcy temu zdałam sobie sprawę, że Matka Boża upomina się o moje serce. Wyszłam jej na spotkanie poprzez nowennę pompejańską i czas 33-dniowych rekolekcji. Czas łez i kruszenia pancerza na sercu. Powrót do mamy, przyjaciółki i powierniczki, z którą wieki nie rozmawiałam. Czuję się kochana, czuję, że dla niej się liczę, uczę się zaufania. Takiego pełnego, spokojnego, nic nie oczekującego. Mimo krzyża utraty dziecka, który ona dobrze rozumie. Uczestniczka. Modlitwa o beatyfikację czcigodnego sługi Bożego Ojca Wenantego Katarzyńca. Boże w Trójcy Jedyny, bądź uwielbiony za wszelkie dobra, którymi napełniłeś sługę Twego Wenantego. On przez życie według rad ewangelicznych i gorliwą posługę kapłańską w Kościele stał się przykładem dla Twoich wiernych. Wynieś, Panie, tego sługę Twego na ołtarze, abyśmy lepiej mogli Tobie służyć. Mnie zaś udziel łaski, o którą pokornie proszę, za Jego wstawiennictwem. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Skrócony kalwaryjski akt zawierzenia. Niepokalana Matko Jezusa i moja Matko Maryjo, Pani Kalwaryjska, pragnę być cały Twój. Twojemu niepokalanemu sercu zawierzam całego siebie, wszystko czym jestem oraz całą moją rodzinę.
Najlepsza Matko, chroń mnie i moich bliskich od złego. Uproś nam u Jezusa serce proste i pełne miłości, a także mądrość, abyśmy potrafili odróżnić dobro od zła. Pani Niepokalana, prowadź nas bezpieczną drogą do Jezusa. Amen. Był to fragment rekolekcji Oddanie 33 z ojcem Wenantym Katarzyńcem. Pełna wersja rekolekcji jest dostępna w formie książki, którą można zamówić przez stronę www.wenanty.pl.